Gramy sobie, jest wesoło, także bawimy się super.
Rozluźnić się trzeba i dobrze bawić. <laughs>
Na początku, jak miałam tu przyjechać, to właśnie mówiłam dwutakt i jak do kosza, ale uczę się i widzę, że już wiem, na czym to polega. Trzeba dobrze podkręcić. <laughs>
Zabawa, sport, rekreacja, odskocznia od pracy, spotkanie się z przyjaciółmi z, z pracy.
Super atmosfera.
Radość po prostu.
Zrobiliśmy taki wynik jako drużyna, że ciężko będzie nas pokonać.
Przyszliśmy tu po złoto i taki mamy zamiar wygrać.
Integrujemy się także, także no ma to duże znaczenie.
Znowu wygrał M Z K. Drugie miejsce też ma M Z K. Trzecie miejsce ma C. Najlepszy zawodnik naszego turnieju dzisiejszego nazywa się Roman Krysta.
Ale się z niego nie napijesz.
Pierwsze miejsce imprezy, które dzisiaj
Jest! Mamy to! Jak do tego doszło, nie wiem.
<laughs> Ale jest dobrze, liczy się dobra zabawa.
Nie tylko pracą żyjemy cały czas, natomiast organizując różnego rodzaju imprezy właśnie przez zarząd regionu tutaj, czy to kręgle, czy to powiedzmy piłka nożna, czy różne inne. Bardzo fajnie tutaj wszyscy się integrują i, i mówią, że tak, róbcie jeszcze więcej.
W najbliższym czasie, bo tutaj padła taka informacja na temat zawodów w bilard na przykład, chcemy zorganizować może jeszcze w listopadzie, a jak nie to w styczniu. No a w grudniu, siódmego grudnia mamy zawody kartingowe już co roku od lat, które organizujemy, nie wiem, chyba sześć czy siedem lat już organizujemy te zawody. Odbędą się siódmego grudnia na Zigzaku.